Jesteśmy na stawie śródpolnym i chciałem Wam pokazać, a właściwie chciałem, żebyście usłyszeli odzywające się tutaj kumaki nizinne. Poprzednio nagrywałem filmik dużo wcześniej, ponad miesiąc temu, jeszcze w kwietniu. Nagrywałem filmik z kumakami, niestety głos się nie zapisał. Mam nadzieję, że dzisiaj kumaki nizinne, bo o nich mowa, dokładnie słychać. Tu z boku jeszcze odzywa nam się ropucha zielona. Takie rrrr. A to jest właśnie ropucha zielona. Tych ropuch zielonych tutaj przynajmniej 4 się odzywają, one jeszcze godują. No ale jak słyszycie tutaj ten jeden jest niesamowity jęk, to właśnie kumaki nizinne, które lubią na takich właśnie tego typu zbiornikach się odzywać. No niestety jest tu trochę błocka, a płazy mają to do siebie, że mają dobry słuch. I mimo tego, że żaba uważana jest za żaba płaz, tak, bo to są kumaki, ale w ogólnym takim mniemaniu większości ludzi kumak i żaba to to samo, więc płazy są podobno niezdarne, a to nic bardziej mylnego. One świetnie nas słyszą, bardzo szybko reagują na ruch, na głos, no i uciekają. A czasami trudno schwytać, zresztą nie warto, czasami trzeba, żeby oznaczyć co do gatunku, bo nie jest to takie łatwe. Płazy trochę różnią się od siebie, a jest trochę podobnych gatunków. I tak na przykład wszystkie żaby zielone, a mamy ich 3 w Polsce, być może 4, to różnie. Wszystko od genetyki w tym momencie zależy. Najnowsze badania genetyczne wykazują dosyć duże zróżnicowanie. Nawet te gatunki, które wcześniej u płazów uważaliśmy za gatunki, za jeden gatunek, okazuje się, że w Polsce występują dwa gatunki. Mówię tutaj głównie o rzekotce drzewnej, która się okazała, że jest podzielona w Polsce na dwa gatunki, na rzekotkę wschodnią, Orientalis, i rzekotkę tą, rzekotkę.
Zresztą tak jak mówiłem, tutaj można spotkać, tu gdzieś jest granica zasięgu pomiędzy nimi, więc możemy je spotkać. Cały czas mamy piękny, piękny koncert kumaków. Gdzieś tam dalej odzywają się żaby wodne. Żaba wodna wśród żab zielonych to jest gatunek, który... O! I sieweczka rzeczna. W tej chwili głos zaniepokojonej sieweczki rzecznej. Tu gdzieś właśnie takie tereny świeżo przekształcone, które jeszcze mają dużo, jak tutaj widać, brzegów odkrytych, mulistych, niezarośniętych, jeszcze nie, gdzie nie zaszła sukcesja jest wykorzystywana przez sieweczki rzeczne, które no właściwie zazwyczaj kojarzymy z brzegiem rzeki albo z brzegiem morskim. Tam one najczęściej żerują, to są ich właściwie te pierwotne siedliska. Niemniej, tam gdzie jest budowa, to sieweczka rzeczna występuje. Tutaj mamy takie właściwie jeszcze nie jest do końca zalane stawy, jest dużo terenów odkrytych. Wobec tego jest to miejsce, gdzie sieweczka znajdzie odpowiednie warunki, biegając na takich płyciznach znajdzie pokarm, a także może wychować młode tutaj. Te zachowania tutaj tej pary, która tutaj jest, świadczą o tym, że no być może mają już pisklęta i pisklęta się gdzieś tutaj ukrywają. A przed nami koncert żab zielonych, a większość z nich to żaby, jak słyszę, żaby wodne.